Cześć! Zobaczymy, jak emocje przygotują mi jajka. O rany, tak się boję. Co się stanie, jeśli naleję oleju na patelnię? O nie! Pryska we wszystkie strony! O, mam pomysł. Teraz na pewno będę bezpieczny. Rozbijam na patelnię jajka i robię najlepsze danie. Najważniejsze to wszystko robić ostrożnie, żeby nic się nie spaliło. Przekładam na talerz i straszne danie jajeczne gotowe. A mi jest tak smutno, że muszę rozbić jajka, przecież one w ogóle tego nie chcą. Ale będę musiała wylać was na patelnię. Wybaczcie mi. Wymieszam, żeby się nie spaliły. A teraz podgrzeję kiełbaskę. No i proszę, nawet kiełbaska zrobiła smutną minkę. Na pewno nie chciała, żeby ktoś ją smażył. Przyjaciele, normalnie nie uwierzycie, kogo ja tu znalazłam. Tęczowa kura, która znosi tęczowe jajka. Tylko spójrzcie, jakie są kolorowe, jaskrawe i piękne. Zrobię najpiękniejsze i najbardziej kolorowe jajka ze wszystkich. Wystarczy jedno spojrzenie i nawet smutek się uśmiechnie, chociaż nie jestem pewna. No to co? Jajka są gotowe, kładę na talerz i można podawać. Smacznego, Britney! Smacznego. Ostrożnie, tylko się nie udław. Wow, wszystko wygląda tak apetycznie. Zacznę od jajecznicy, którą zrobił strach. Krzyczy z przerażenia. Nawiasem mówiąc, bardzo smaczna. Co tu jeszcze mamy? Wow, to na pewno przygotowała smutek. Kiełbaski z jajecznicą to bardzo smaczne połączenie, podoba mi się. Zobaczmy teraz, co przygotowała Radość. Wow, ale super! Jakie piękne żółtka! Niesamowite! Jeszcze nigdy nie próbowałam czegoś takiego. Radość, jesteś najlepsza! Hurra! Wygrałam! A teraz czekam na pizzę od was. Fajnie! Super! A jeśli dojdzie do pożaru? O nie, Radość! Nie bój się, strach, po prostu ugniatam ciasto, zanim będę je wałkować. Czy ja będę musiał robić pizzę w piekarniku? Przecież mogę się oparzyć. Albo mogę spłonąć i jeszcze dużo strasznych rzeczy może mi się przydarzyć. Nie chcę robić pizzy. To jest niebezpieczne. Trzymaj strach, poddychaj troszeczkę, zrobi ci się lepiej. Zrobiło mi się lepiej, ale gdzie jest moja torebka? Smutku, ten balonik jest dla ciebie, tylko się nie smuć. Ten papierowy balonik wygląda na osamotniony. O nie, odleciał. Ojej, smutku, ty się nie zmienisz. A strach już gotuje. Teraz muszę nasypać trochę mąki. O nie! Niebezpieczeństwo! Spokojnie, spokojnie, nie ma tu żadnego niebezpieczeństwa. Jednak nie umiem robić pizzy. Ale wpadłem na pewien pomysł. Mogę poczęstować Britney ciasteczkami, które przypominają pizzę. To będzie smaczne i wygląda jak pizza. Najpierw wyłożę na deskę wszystkie ciastka. A dalej będę potrzebował ciasteczek w kształcie pepperoni i pomidorków.
To jest prawie całkowicie bezpieczne i prawie niestraszne. No i na koniec poleję wszystko z wierzchu serowym syropem. O tak, mam już wszystko gotowe. A, nóż! Nóż jest obok! Spokojnie, strach. Potrzebuję go, żeby posmarować moją pizzę nutellą. Wyjdzie mi niesamowicie pyszna, słodka pizza. Nutella na miejscu. Czas na pianki marshmallow. Te pianki są przepyszne. A jeszcze pyszniejsze będą, kiedy je troszeczkę podpiekę. O rany! Haha! Strach, tak śmiesznie krzyczysz! Wyluzuj, szybko je podgrzeję. No i mamy to. Gotowe. A teraz całość posypujemy moimi ulubionymi cukierkami i żelkowymi misiami. Dorzucamy też kolorową posypkę. Ojej, jak kolorowo i pięknie! Dodam jeszcze syropu truskawkowego i można podawać. Po takiej pizzy każdemu się humor poprawi. Czemu jest mi tak smutno? Ta cebula zmusza mnie do płaczu. Jeszcze i pomidora muszę pokroić. A teraz muszę pokroić nieszczęśliwą kiełbasę. Ale najbardziej okrutnym jest ucieranie sera na tarce. Dobrze, rozłożę sos pomidorowy na pizzę. Dalej kiełbasę pepperoni, pomidory i cebulę. A na wierzchu wszystko posypię startym serem. Gotowe. Można wstawiać do piekarnika. No i proszę, moja pizza jest gotowa. Można degustować. No dobrze, jako pierwszą spróbuję tę pizzę. Wygląda bardzo ciekawie. Ojej, to ciastka! Ale fajnie. Okej, a co my tu mamy? Ta pizza wygląda dokładnie tak, jak chciałam. O rany! Jaka jest pyszna! Bardzo mi smakuje. Palce lizać. I na koniec ostatnia pizza. Jest chyba na słodko. Tylko spójrzcie, jak super ciągną się pianki marshmallow. Mamy 100-procentowego zwycięzcę. O tak, znowu wygrałam! Ale super jest wygrywać. A teraz chcę lody. Zrobicie je dla mnie? Lody? Ekstra! Z przyjemnością przygotuję je dla naszej Britney. Wezmę kulkę lodów Snickers, kulkę lodów Bounty i jeszcze kulkę lodów Baskin Robbins o smaku truskawkowym. Zrobiłam niesamowicie pyszny rożek. Muszę jeszcze ozdobić bitą śmietaną i mnóstwem kolorowej posypki.
Wow, ale pięknie! Wspaniale mi to wyszło! Ech, skąd radość ma tyle siły, żeby się ciągle cieszyć? A ja będę robić smutne lody, bo mam smutny nastrój. Wymieszałam borówki ze śmietanką w blenderze i wyszły mi blade, smutne, błękitne lody. Wlewam wszystko do foremek i muszę to zamrozić. Zrobię to sprayem do błyskawicznego zamrażania. I mamy to. Kładę na talerzyku. I jak ja się boję, to wylać albo wysypać. Mam zamiar przygotować lody czekoladowe. A żeby to zrobić, wymieszałem mleko i kakao. A teraz najstraszniejsze. Muszę to zamrozić za pomocą ciekłego azotu. Mam nadzieję, że wszystko mi się uda, ale tak bardzo boję się porażki. O jacie, chyba mi wyszło. O nie! Nie czuję rąk! Zamarzam! Pomocy! Ostatni akcent? O nie, biedny strach. Dodam bitej śmietany do jego lodu. Właśnie tak, można próbować. Strach też ma wszystko gotowe. Wow, ale wszystko pięknie wygląda. Zacznę od lodów, które przygotowała Smutek. Są o smaku borówek. Ale są bardzo, bardzo zimne, prawdziwy owocowy lód. A teraz spróbuję lodów od radości. O rany, ale pyszne! Trzy różne smaki i chrupiący rożek. Podoba mi się to. Okej, a na koniec lody od strachu. Na wierzchu jest bita śmietana. A teraz sprawdzę, jak smakują same lody. Wow! Są o smaku Nesquika. Prawdziwa uczta. Okej, wygrywa strach. To było niesamowite. O jacie, ale super! Strach, wygrałeś!
Kurczę.
Mam taką małą butelkę w porównaniu z waszymi. Nie musisz niczego porównywać. Jesz to, co ci dają. Ale ja naprawdę mam ogromną porcję. Nie widziałeś jeszcze mojej. Nie dość, że jest duża, to jeszcze wielokolorowa. Tina, twoja butelka wygląda śmiesznie na tle naszych. Przynajmniej jestem pewna, że mój żel będzie najsmaczniejszy. I miałam rację. Nigdy wcześniej nie próbowałam żelu o smaku KitKata. To jest bardzo pyszne. Chwila. A jak mam się dostać do żelu, który jest na dnie butelki? Może dosięgnę go językiem? Aj! Chyba utknęłam! Quentin, pomóż mi! Pociągnij za butelkę, tylko nie oderwij mi języka. Nijak nie idzie! Oj, Tina, przepraszam, nie chciałem. Nic się nie stało, ważne, że język wyszedł. To znaczy, że teraz mogę w spokoju zająć się moim żelem. Tylko spójrzcie, ile tego jest i jak apetycznie wygląda. Sprawia, że mam ochotę pożreć wszystko naraz.
Super. W dodatku z mojego żelu o smaku huby buby można zrobić balona. Wow, to świetna zabawa. No, a teraz można nawet nim pograć. Ekstra! Super! Quentin, a umiesz odbić głową? No pewka! Oj, teraz cały się kleje. Co za ohyda. No dobra, to teraz moja kolej na spróbowanie żelu o smaku Skittles. Tylko najpierw muszę go wycisnąć. To nie jest takie łatwe. Nie, nie idzie. Tina, Quentin, chodźcie tutaj. Potrzebuję waszej pomocy. Ściskajcie butelkę z obu stron, a ja będę zajadać się żelem. Okej! A oto i żel. Jaki pyszny. Już nie mam siły, jak tam ci idzie? Może już wystarczy? No, ja też się zmęczyłam. Ojej, wygląda na to, że nasza Sophie też zrobiła się kolorowa. O jacie. Wow, ale czad! Dlaczego tak na mnie patrzycie? Ojej, chyba jestem na coś chora. Zgadza się, ale przynajmniej spróbowałaś pysznego żelu. O rany, jak dużo lodów! Tylko że są o smaku brokułów. Czy to w ogóle legalne? W sumie cieszę się, że mam takie małe wiaderko. Oj, paskudztwo. Okej, myślę, że z jedną łyżeczką sobie poradzę. Muszę tylko jakoś wyciągnąć te lody. Oj! Troszkę spudłowałam. To miało upaść kilka centymetrów niżej. Wyrzucam to. Ej! Mamy tu challenge! Musisz spróbować. Co to za głupie zasady? Nienawidzę brokułów. Oj, zaraz zwymiotuję. To najgorsze lody, jakie kiedykolwiek jadłam. Nie zazdroszczę wam. Sophie, twoja kolej. Wyobrażam sobie, jakie to obrzydliwe. Spróbuję troszeczkę na początek. Fuj, ochyda! Muszę coś wymyślić. Już wiem, co sprawi, że te lody będą miały nieco lepszy smak. Na wierzchu poleję je syropem czekoladowym. Dodam pyszną bitą śmietanę. Posypię kolorową posypką. Ozdobię wszystko paluszkami Poki i truskawkami. Wow, no pięknie mi to wyszło. Jestem pewna, że teraz sobie poradzę. No to próbujemy. Coś w tym jest. Nie uwierzycie, ale chcę więcej.
I po wszystkim super! Oj, chyba za wcześnie się ucieszyłam. To wcale nie jest super. I zaraz to mi się cofnie. Nie ma mowy, nie zgadzam się, zakleję ci usta. O, chyba pomogło. O nie, szkoda, że czeka mnie taka sama wątpliwa uczta. Ale jestem facetem i musi mi się udać. Nie boję się zwykłych lodów. Słuchajcie, a kto otworzył okno? Dlaczego jest tak zimno? Potrzebuję suszarki do włosów, żeby się ogrzać. O, od razu lepiej. Właśnie, jeśli lody się roztopią, zamienią się w koktajl, a to będzie o wiele łatwiejsze do wypicia niż zjedzenie takiego wielkiego wiadra. O, jak to śmierdzi! Ale nie szkodzi, poradzę sobie z tą śmierdzącą mazią. Próbuję. Wow, chyba! Dobra, wypiję wszystko duszkiem i zapomnę o tym koszmarze. Quentin! Oj, nie udało się, ale propsy za próbę. Dziewczyny, zatykajcie nosy. Smród jest nie do zniesienia. Po raz kolejny mam najmniejszy smakołyk. A mój koktajl jest znacznie większy. Ale to ja mam największy. Już nie mogę się doczekać, kiedy go wypiję. Tina, zaczynaj od swojego maleństwa. No i zacznę. Pójdzie mi naprawdę szybko. Ekstra. Oj, jakie to dziwne. Co za niezwykły efekt. Ale i tak to było pyszne. Quentin, teraz ty. Z chęcią, ale picie przez słomkę zajmuje za dużo czasu. Wolę robić to w stary, sprawdzony sposób. Jakie dobre! O, patrzcie! Jestem teraz cały fioletowy! Co za fajny koktajl! Jak jakiś magiczny eliksir! Sophie, tylko ty zostałaś. Nareszcie! Tak chce mi się pić, że opróżnię tę szklankę w mig. O tak, to było pyszne! Oj, co się ze mną dzieje? Coś dziwnego! To straszne! Co zmieniła się Sophie? O, wiejemy! Ej, czekajcie! Dokąd uciekacie? To ja, Sophie! Chyba to ja będę jadł jako pierwszy. Moje wiaderko jest najmniejsze. A moje jest gigantyczne. A moje standardowe. No i spoko.
Cóż, mam tu tylko jedno ziarenko i muszę je jakoś wyjąć. Oj, jakie malutkie. Ale wiem, jak zamienić je w popcorn. Wszystko, co trzeba zrobić, to po prostu położyć je na stole, a następnie złapać promienie słoneczne za pomocą lupy. Ziarno się nagrzało i zamieniło w popcorn. Ach, co za zapach! To jest to, czas spróbować. To bardzo smaczne. Ale oczywiście szkoda, że tak mało. Sophie, teraz twoja kolej na spróbowanie popcornu. Jakiego popcornu? Muszę go najpierw przygotować. Wiem, co mi pomoże. Toster. W nim ziarenka na bank się otworzą. Wsypujemy i włączamy. Jeszcze chwilka. O rany! One nie tylko się otworzyły, ale zamieniły w prawdziwe batoniki. Ups. Przepraszam, Quentin, nie chciałam. No to próbuję. O tak, to jest niesamowicie pyszne. Tina, spodoba ci się. Nie mam wątpliwości. Zaraz wracam. Mam tyle tych ziaren, że bez piekarnika się nie obejdzie. Wstawię popcorn do środka i niech się robi. A ja w międzyczasie sobie pogram. O tak! Wszystkich was załatwię. Jestem mistrzem. Co to za zapach? To mój popcorn! Jest gotowy. Aaaa! Raz, dwa, trzy! O, co się dzieje? To wygląda jak popcornowa apokalipsa. I co w tym złego? Dla każdego wystarczy, bierzcie!